W dniu wczorajszym wyszło na to, że ja się totalnie, ale to tak totalnie nie znam na samochodach. Ale zanim wam opowiem tą anegdotę, to na początku chciałem się z wami podzielić świetnymi informacjami i to takimi, wydaje mi się, bardzo, bardzo świetnymi. Mianowicie, pierwsza z nich jest taka, że pora na rozstrzygnięcie naszego zeszłotygodniowego konkursu, gdzie do wygrania był abarth 595 na dobę. Bardzo mnie cieszy odzew przy tym filmie. Jest tam chyba prawie 100 komentarzy pod tym filmem. Watch time też jest elegancki. A jak zawsze przypominam, to właśnie watch time to jest coś, co jest tutaj najważniejsze na tym kanale, ponieważ to nam pozwala budować zasięgi i to, że w przyszłości będziemy robili tutaj mnóstwo fajnych rzeczy. Ale wszystko wskazuje na to, że konkurs Wam się spodobał i chyba będzie warto go powtarzać. W każdym razie gratuluję bardzo zwycięzcy, którego nick oraz komentarz wyświetla się teraz właśnie na dole ekranu. Także gratuluję jeszcze raz. Bardzo, bardzo fajny, bardzo mi się jak gdyby podobała w ogóle koncepcja jego konkursu, koncepcja jego zadawania pytań. Weszliśmy sobie w taką większą interakcję, fajne to było. Także myślę, że będzie warto powtarzać. Co tu się dzieje dzisiaj z rana w tych Katowicach? Także konkurs mamy rozstrzygnięty. A kolejnymi dobrymi newsami jest to, że jeszcze w tym roku do trofeo dołączają dwa nowe samochody. W sumie będzie to ci, którzy są na naszej grupie Trofeo Entuzjaści Motoryzacji, to już zapewne mogli mieć jako pierwsi taką informację. Będą to samochody, które będą miały 20 cylindrów, łącznie 4 turbosprężarki i łącznie 1110 koni mechanicznych. Także wydaje mi się, że całkiem sympatycznie. Takie fajne zamknięcie tego roku i fajne rozpoczęcie przyszłego roku. Także już nie mogę czekać swoją drogą, co wymyślimy w przyszłym, bo wydaje mi się, że jest dobrze, że jedziemy w fajną stronę. Także to jest kolejny fajny news, który mnie bardzo cieszy i myślę, że Was również ucieszy, jak zobaczycie, co to za auta. Ogólnie koncepcję mam taką, że jeżeli czasu starczy, to jeszcze bym chciał na naszej nowej lokalizacji na Bogucickiej w Katowicach zorganizować takiego otwartego spota, gdzie właśnie będziecie mogli sobie zobaczyć te samochody, wsiąść do środka, zobaczyć, przymierzyć się, może jakieś przejażdżki zrobimy, nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Taka jest moja luźna koncepcja, zobaczymy, jak to się uda pospinać jeszcze czasowo i logistycznie. Natomiast przechodząc do meritum i do tego, <laughs> dlaczego ja się nie znam na samochodach. Słuchajcie, ostatnio taka akcja. Wrócił z najmu abarth. No i klient oddaje Abartha, bodajże po weekendzie czy coś takiego, w sensie po dwudniowym najmie. I mówi, że wszystko pięknie, ładnie, spoko, ale że przestały działać spryskiwacze w szybach.
Mówię, okej, mamy kurczę grudzień jakby nie było, może przymarzło czy coś, ale mówi, że nie, że ogólnie temperatura była na plusie, że jest, on jeszcze dolewał zimowego płynu, także no nie było za bardzo jak gdyby opcji, żeby to faktycznie zamarzło, ale no nic innego za bardzo mi nie przychodziło do głowy. Natomiast faktycznie wszystko było na plusie, klient oddał auto, wpisałem sobie protokół i tak dalej, i tak dalej. No i jak gdyby klient tam oczywiście nie poniósł z tego powodu żadnych konsekwencji, żeby była jasność. Natomiast, bo to no, ewidentnie nie byłaby jego wina, nawet jeżeli by faktycznie przestały działać. No ale wsiadam do samochodu, no i próbuję spryskać szyby i faktycznie, no reflektory, tam są biksenonowe reflektory, więc reflektory się spryskują, natomiast szyby ni cholery, ani przedniej, ani tylnej. Mówię, no to kurde, trochę lipa, bo auto za chwilę ma jechać na dłuższy najem. No i fajnie jednak jakby klient w środku zimy mógł skorzystać ze spryskiwaczy, <laughs> ponieważ czasami bywa to całkiem praktyczne o tej porze roku. Także poprosiłem Artura z Vintage Customs, czy by tam nie mógł w wolnej chwili zajrzeć, bo w ASO to by trwało znowu 3 stulecia, ponieważ tam są wieczni i na wszystko mają czas. No i poprosiłem Artura właśnie, żeby wziął Hulka w wolnej chwili na warsztat. No i tam zaczęli chłopaki to od niego sprawdzać. No i faktycznie słychać, że coś się dzieje, pompka pompuje, na światła spryskuje, ale na szybę niestety nie. No i Artur się mnie pyta, czy dolewałem płynu. Mówię, że no tak, no jeszcze specjalnie po kliencie jak gdyby sprawdzałem, dolewałem do pełna. Mówię, prawdopodobnie trochę zeszło z tego zbiornika, no bo tam na te reflektory jednak trochę tego płynu wypsikałem, nie? No i chłopaki tam zaczęli podnosić samochód, ściągać koło, dobierać się do pompki spryskiwaczy, żeby ją właśnie wyciągnąć, bo być może tam jest problem, żeby ją, nie wiem, wymienić albo instalację i tak dalej, i tak dalej. No <laughs> i Artur pyta mnie, czy dolałem tego płynu do spryskiwaczy po raz kolejny, co mi zapaliło lampkę w głowie. No i teraz zobaczcie. No to wam teraz pokażę, dlaczego totalnie nie znam się na samochodach. Za mną, jak widzicie, stoi Abarth. No i case jest taki, że mamy tutaj elegancko wlew płynu do spryskiwacza. Jest zalany do pełna, wszystko pięknie, ładnie, tak? No i mogłoby się wydawać, że o co było kaman, czemu to nie działało. A mianowicie Fiat wymyślił drugi wlew płynu do spryskiwacza. I w momencie, jak uzupełniłem ten, to działały spryskiwacze na reflektorach. Jak uzupełniłem ten, to zaczęły działać spryskiwacze na szyby przedniej i tylnej. Także polecam <laughs> każdemu sprawdzić. Wpadajcie na trofeo.pl, wybierzcie któryś z samochodów dla siebie i zobaczcie, czy tylko ten jeden ma takie specyficzne patenty.
Ale jaja, będziemy mieć jednak śnieg na święta. W związku z czym chciałem Wam pokrótce życzyć wesołych świąt i podziękować za kolejny rok, który spędziliśmy razem. Myślę, że był on bardzo fajny, przyniósł dużo zmian, a przyszły rok zaczniemy jeszcze lepiej. A żeby pożegnać ten dobrze, to posłuchajmy razem na zakończenie klasycznych amerykańskich V8. Ale to jest piękne! Nigdy mi się to nie znudzi. Także wesołych świąt!